Trzecie oko. Audycja grozy i tajemnicy. Zaprasza Błażej Grygiel. Sławomir Mrożek. Moja pierwsza zjawa. Zawsze chciałem zobaczyć zjawę, widmo, ducha. I zobaczyłem ją, ale w okolicznościach nieprzewidzianych. Nocą wychyliłem się z okna. Obok stała przybudówka z jasnego drzewa, niedawno wzniesiona. Nieduży kwadratowy domek. Może łaźnia? Widziałem dokładnie jej dach poniżej mojego okna, nieco na lewo. Jaśniała w ciemności świeżym drewnem, jakże inna od głównego domostwa starego, poczerniałego. Ale poświata, która unosiła się nad przybudówką, nie była poświatą księżycową. Dwa, trzy, cztery krótkie płomienie ukazały się w szczelinach. Raczej same koniuszki płomieni. Pomyślałem, że to jest początek pożaru, ale pożar zdarza się zbyt rzadko, żeby od razu w to uwierzyć. Po chwili już nie miałem wątpliwości. Płomyczków coraz więcej, coraz to większych. Czas podnieść alarm. Odwróciłem się od okna. Należało przejść po przekątnej przez duży, pusty pokój do drzwi. Zanim postawiłem pierwszy krok, ukazała się zjawa. Szła ku mnie od drzwi po przekątnej, od drzwi ku oknu. Postać kobieca, o wydatnych biodrach i biuście. Od stóp do szyi szczelnie odziana w czarną, staroświecką koronkę na brunatnej podszewce. Postać bez głowy. Spieszyłem się tak bardzo, że chociaż szła naprzeciwko mnie, ja nie przestałem iść w kierunku drzwi. Stwierdziłem jej pojawienie się oraz to, że była widmem, ale nie zdążyłem przeżyć tego spotkania dostatecznie. Nawet nie pamiętam, jak ją straciłem z oczu. Minęliśmy się. Czy ona się rozwiała przede mną? Czyśmy się przeniknęli wzajemnie?
Już byłem przy drzwiach, już pukałem do drzwi, podzielony między spostrzeżeniem zjawy a pilnością mojego zadania. Pali się, należało je o tym powiadomić, bez zwłoki. One to stare kobiety zamieszkujące ten dom, odwieczne, zawsze spieszące się, lecz chodzące powoli, mamroczące wymówki, żale i pacierze, ale już bez adresu. Nawet już nie wiadomo, czy do Pana Boga. Właśnie jedna z nich otworzyła mi drzwi na moje pukanie. Uchyliła je tylko, a teraz jedną ręką przytrzymuje mantylkę, w drugiej wznosi lichtarz ze świecą. Mógłbym pchnąć te drzwi na oścież, ale nie robię tego jeszcze. Nieufna, jak zawsze podejrzliwa. Czy uwierzy w pożar? A nawet jeśli uwierzy, to na pewno pomyśli, że to moja wina. Zawiadamiam ją o pożarze, ale kątem myśli pamiętam wciąż o zjawie. Czemu wybrała sobie taki moment, kiedy nie mogę jej poświęcić ani wszystkich moich myśli, ani wszystkich moich uczuć? Było to opowiadanie Sławomira Mrożka Moja pierwsza zjawa. Przeczytał i muzyką opatrzył Błażej Grygiel.